Uruchom swoją moc. Połącz się z mądrością wszechświata. Kronika Akaszy Wtajemniczenie. Autor dr Renata Zarzycka. Narrator dr Renata Zarzycka. Kronika Akaszy Wtajemniczenie to cykl blisko 20 odcinków drogi do siebie, do własnego świadomego ja, drogi wędrowca do swojej duszy. Nazwa Akasza pochodzi od nazwy czakry, która gromadzi wszystkie czakry w sobie. Nazwa ta odnosi się do podstawowej substancji wszechświata, która symbolizowana jest słowem promieniowanie bądź lśnienie. W filozofii indyjskiej Akasza uważana jest za fundament wszystkich żywiołów, wata, czyli powietrze, o czym szczegółowo autorka opowie Ci w kolejnych odcinkach. W hinduskim mistycyzmie Akasza jest substancją, eterem, w której zapisywane są wydarzenia, te teraz obecne, te, które już były, wszystkie historyczne wydarzenia i fakty, i te, które są nam pisane. Warto pamiętać, iż mamy wiele wariantów możliwości, dlatego też nie ma jednego losu, który jest nam pisany. Jest los z wieloma wariantami, z wieloma drogami, ale tylko świadomy człowiek potrafi z nich korzystać, łącząc się z uniwersum, z wiedzą wszechświata, z kronikami Akaszy. Na ten temat jest właśnie blisko 20 odcinków serii Kronika Akaszy Wtajemniczenie. Podobnie jak tkanka łączna w organizmie człowieka, podtrzymująca wszystkie komórki, narządy, tkanki, kości i części chrzęstne, tak Akasza jest taką tkanką łączną wszechświata.
Utrzymuje ona energię całego wszechświata w całości, w jedności, w komunii, rozciągając się w nieskończoność, w lewo, w prawo, do przodu, do tyłu, w bok, w górę, w dół, na boki, promieniując na wszystkie strony. A ponieważ słowa, nasze myśli to wibracja, to co mówimy, głos to wibracja, barwy kwiatów, zieleni i różnych przedmiotów to też wibracja, nasze ciała, komórki to też częstotliwości i wibracja, to znaczy, że bez Akaszy nie ma ducha ani duszy, bo nie byłoby wibracji. Jest to połączenie w tkance łącznej milionów, trylionów, nieskończonej ilości informacji czerpanej z wibracji, z częstotliwości. Jest to zarazem fizyka kwantowa i omawiane tu zasady w kolejnych odcinkach dotyczą dokładnie energii, ale też fizyki kwantowej. Stąd praca z naszym ciałem, z emocjami, z czakrami, to praca z czakrą Akaszy, praca z zapisami Akaszy. Jest zatem tłumaczeniem wszelkich wibracji, jakie do nas płyną ze wszechświata, na znany nam i zrozumiały dla nas język. Dzięki temu możemy wzrastać i wieść życie zgodne z naszymi celami duchowymi, a zgodność ciała i duszy w decydowaniu o sobie daje nam poczucie szczęścia, miłości i dobrostanu, daje spokój i ukojenie, ponieważ jest to prawda płynąca
Sample complete. Ready to continue?